Podsumowanie tego spotkania trenera Wisły Kraków.
Well, first of all, it was clear that I made some choices today, which has everything to do with the coming Champions League game. A very, very open game. Korona tried to attack us in a good way. Well, in the beginning, in the first half, I thought we could have done better, especially playing with the position game. But a big part of the second half, I think we did this quite well, and that was the moment where I think we should have scored, especially with the two chances of Biton.
My na pewno z tego remisu nie jesteśmy zadowoleni, bo graliśmy u siebie i drugi mecz u siebie grając remisujemy. No wiadomo, że graliśmy z dobrą drużyną, co prawda troszeczkę osłabioną, ale i jeśli patrząc na nasz skład, to też ci, co się znają na piłce, czy śledzą poczynania czy kariery niektórych zawodników, to w bramce mieliśmy chłopaka, który 2 miesiące temu grał w drugiej lidze, na środku obrony mieliśmy chłopaka, który grał 2 miesiące temu w trzeciej lidze. Zmiany dwóch chłopaków, którzy grali w drugiej lidze. I chwała za to, że tak grają, starają się. No wiadomo, że dzisiaj troszeczkę byliśmy za słabi, chociaż mieliśmy swoje szanse.
Szkoda tej sytuacji, ale no, co ja tu mogę powiedzieć? No, na pewno będę szkolił ten fragment, ale na pewno z tego przebiegu meczu możemy być zadowoleni. Była sytuacja Korzenia. No, szkoda na pewno. Jest jeden punkt, trenujemy dalej, koncentrujemy się na Podbeskidziu.
Przed meczem może i remis uważalibyśmy za bardzo korzystny wynik, ale tutaj z przebiegu spotkania na pewno możemy troszeczkę żałować, bo na pewno mieliśmy więcej klarownych sytuacji i mogliśmy pokusić się o zwycięstwo.
Czy to mówię, czy przyjeżdża Wisła Kraków do nas, czy my jedziemy na następny mecz na Podbeskidzie, wychodzimy na boisko tylko po to, żeby wygrać. A jeżeli będzie remis po 90 minutach, czy tam 95 jak dzisiaj, no to cóż, no, trzeba się z tego cieszyć. Jest to mistrz Polski i na pewno też ten punkt trzeba uszanować.
Rzeczywiście myślę, że Korona przy nowym trenerze nabrała takiego prawdziwego charakteru. Grają bardzo ambitnie, bardzo, że tak powiem, bardzo zespołowo i widać, że w tym zespole jest tak zwany team spirit. I rzeczywiście fajnie to wygląda, jest to trudny przeciwnik.
Próbowałeś też szczęścia strzałami z rzutów wolnych. Raz Parejko obronił, raz po rykoszecie piłka wyszła na rzut rożny. Tym razem nie udało się myślę strzelić gola.
No tak, nie było to już w takim miejscu, jakie bym sobie życzył, bo za bardzo z boku, natomiast też szczególnie przy pierwszym uderzeniu było blisko, bo nawet nie chodzi o bezpośrednią bramkę, ale było blisko, żeby ktoś tam tę piłkę trącił i na pewno by padła. Ale nie każdy dzień świeci słońce.